Co zrobić, żeby złość była Twoim sprzymierzeńcem? Część druga. Na poprzedniej rolce wspominałem o tym, jak to ze złością musiałem się zaprzyjaźnić i w jaki sposób sabotowała ona tak naprawdę moje życie. Na tej rolce wspomniałem o przerywaniu cyklu i dzisiaj więcej na ten temat. Przede wszystkim muszę Ci powiedzieć, że złość to była u mnie taka najbardziej naturalna emocja, która występowała. Coś źle zjadłem, już się można było wkurzyć. Coś źle zrobiłem, już się można było wkurzyć. I oczywiście ta złość nie zawsze dotyczyła mnie wewnętrznie, tylko po prostu, że była to emocja, którą najlepiej znaliśmy w domu. Oczywiście nie mieliśmy żadnej patologii, nic strasznego się nie działo, ale koniec końców to napięcie było aż wyczuwalne w powietrzu. I oczywiście było ono bardziej wyczuwalne wśród dorosłych, no bo ty jako dziecko średnio mogłeś okazywać tę emocję, no bo zaraz była repremenda, a poza tym, no jakby w jakiś sposób dostosowywałeś się do tego, co daje ci środowisko, żeby przypadkiem nie być problemem dla rodziców. Nie zawsze, ale często tak bywa i często układ nerwowy w taki sposób postępuje, żeby nas uchronić w jakiś sposób. No i teraz musiałem sam się nauczyć przerywać ten cykl, bo zauważyłem, że już w pewnych momentach jest tego za dużo i źle to na mnie wpływa. Więc jak to zrobiłem? Przede wszystkim pamiętaj o tym, że pomiędzy bodźcem, czyli jakąś rzeczą, która cię zirytuje, a samym wystąpieniem emocji, najprawdopodobniej masz mniej niż jedną sekundę, kiedy ta reakcja się pojawi. I ona może być różna, może być słaba, może być silna, może być już skumulowana kilkoma różnymi sytuacjami, jest tam wiele czynników, ale kilka najważniejszych elementów, na które musisz zwracać uwagę, to sam proces wygląda następująco. Pojawia się bodziec, następnie jest reakcja, następnie jest jakieś działanie związane z tą reakcją, sprzężenie zwrotne, czyli informacja zwrotna dla ciebie i dezaktywacja tego bodźca. Tak mniej więcej przebiega cały ten cykl. No i ten punkt, gdzie jest działanie, czyli trzeci krok, tutaj najprawdopodobniej podejmujemy za dużo kroków w, w trakcie trwania tej emocji, zamiast po prostu odpuścić i dać jej spokojnie opaść. Więc żeby móc sobie z tym faktycznie poradzić, musisz przede wszystkim najpierw poznać bodziec i kiedy zrozumiesz, że to się zaczyna w tobie dziać, to zauważać te rzeczy. Kiedy już zauważysz, że coś takiego się dzieje, że jesteś bliski eksplozji albo właśnie zaczynasz coraz szybciej mówić i coraz bardziej podnosisz ton głosu, albo gdzieś tutaj zbiera ci się energia, którą chciałbyś z siebie już wyrzucić, no to wtedy jest moment faktycznie na to, żeby próbować ten cykl przerywać jak najczęściej, czyli poznaj bodziec, a następnie zamknij ryj i skup się na sobie, czyli skup się na tym, co ty faktycznie czujesz, skup się na sygnałach z ciała, czyli przekierowuj swoją uwagę na siebie, a nie na to, co dzieje się dookoła. Nie nakręcaj się w trakcie trwania, tylko właśnie znajdź przestrzeń na to, żebyś mógł spokojnie sobie ją przeżyć i nie iść dalej za ciosem, nie rozmawiać, nie, nie nakręcać się w głowie, jak ja to mam przerąbane, że zawsze się tak zdarza. Unikaj tych sformułowań, zawsze, wszystko, nigdy, bo one jakby potęgują tylko twoje odczucia, tak? Nigdy się nie dzieje tak, jak ja chcę, zawsze się dzieje tak, jak ktoś chce. I te przekonanie może być w tobie bardzo silne, bardzo mocno to uma- bardzo to umacniać i w tym ogólnym rozrachunku powodować, że będziesz się z tym czuł po prostu gorzej, że jakby nie ma już drogi wyjścia. Także poczekaj, aż ta emocja upadnie i najlepszym sposobem tak naprawdę jest właśnie skupienie się na swoim oddechu i na swoim ciele. To znaczy wykonaj kilka głębokich wdechów na początek i oddechów. Pamiętaj, żeby wydech był dłuższy niż wdech, bo to on dopiero będzie cię uspokajał i niech nie będą one płytkie, tylko pełne, głębokie wdechy typu Następnie możesz bawić się w różny sposób z tymi techniki, technikami oddechowymi, ale o tym nagrałem osobne rolki i jeszcze się pojawią, także nie będę tutaj więcej czasu zabierał. Co jeszcze musisz zrobić, żeby sobie z tym lepiej radzić? No przede wszystkim poznawać swoje ciało, a więc w tym na pewno jest aktywność fizyczna, żeby po pierwsze się rozładowywać, a po drugie właśnie rozumieć, co się dzieje w naszym ciele. Dlatego fajnie jest ćwiczyć bez słuchawek, żebyś faktycznie czuł te impulsy idące z ciała. Świetną rzeczą jest również rozciąganie, gdzie możesz faktycznie skupić się na konkretnych obszarach swojego ciała, czuć w jakiś sposób, że je tu ciągniesz, tak, że tu masz plecki, że tu rozciągasz bark i tak dalej. Uczysz się, gdzie masz jakieś mięśnie, gdzie one mogą powodować napięcia i dzięki temu będzie ci łatwiej rozumieć samego siebie. Dodatkowo możesz też ćwiczyć robienie rzeczy powoli, bo jest spora szansa, że ta złość wynika z jakiegoś zbyt dużego napięcia, czyli dokładnie rób to samo, co zwykle robisz, ale spokojniej, a już w szczególności te rzeczy, które robisz mega szybko, czyli jeżeli mega szybko chodzisz, zacznij chociaż raz na jakiś czas robić bardzo spokojne spacery. Jeśli coś w chacie sprzątasz, to wszystko musi być na maksa, spróbuj to zrobić zupełnie na luzie, czyli złapać perspektywę, że na przykład mam teraz, nie wiem, godzinę, dwie na to i obojętnie ile zrobię, mam na to tyle czasu, nastawiam sobie na przykład budzik i robię to w totalnie spokojnym tempie. I szukaj tych momentów, kiedy jesteś najbardziej pobudzony, kiedy jest najszybciej do tego, żebyś wybuchł. I jeżeli jesteś w stanie się w świadomy sposób wprowadzać w tę sytuację, tak wiesz, w kontrolowanych warunkach, a nie wtedy, kiedy ktoś na ciebie coś narzuci, to spróbuj to zrobić i ćwiczyć to opanowywanie siebie. Możesz nawet zacząć od tego, że w trakcie treningu, kiedy masz wysoki stan pobudzenia, kiedy twoje tętno, serducho pompuje krew przez cały organizm bardzo intensywnie, nauczyć się uspokajać w tym stanie, bo to jest świetny trening, taki faktyczny, autentyczny, realny trening na swoim własnym przykładzie, który możesz wykonywać zawsze i on w długim terminie na pewno pomoże sobie radzić z tą emocją. Pamiętaj, że to nie wydarzy się z dnia na dzień, jest to proces, ale właśnie takimi małymi krokami, sposobami jesteś w stanie sobie z tym poradzić, czyli zauważaj te rzeczy, rozpoznawaj, rozładowuj w zdrowy sposób, poprzez techniki oddechowe, poprzez oderwanie się od tego, co się dzieje, nie nakręcanie się w głowie, bo to wszystko ci tylko szkodzi. Powoduje, że jesteś głupszy, powodujesz głupsze, podejmujesz głupsze decyzje, po prostu I Q ci spada i to dosłownie. E, automatycznie, kiedy te emocje idą do góry, zaczynasz popadać w coraz bardziej skrajne emocje, możesz niszczyć swoje relacje, możesz niszczyć swoją pozycję w pracy, wiele rzeczy się za tym kryje, dlatego warto to zapanować, nad tym zapanować. W kolejnych rolkach też powiem Ci w takim razie, jak złość może Ci się posłużyć, bo na razie robimy z tego jako coś, nad czym trzeba pracować, ale ma ona również swoje plusy. Ale to już następny krok, dlatego zaobserwuj ten profil i czekaj na kolejne informacje, co możesz zrobić z własną złością.